Czy oddali hajs? Nie, wiesz co, yy, pewnie na przestrzeni najbliższych miesięcy będę zakładał im sprawę o te zaległe pieniądze z konferencji, ale ja też nie wiem, czy ja nie odzyskam. Oni nigdy ze mną nie rozwiązali umowy, ci z Fejmu. A było tak, że ja miałem ofertę yy, z Clouta na walkę chyba z Pawłowskim, jak byłem w Japonii jakoś w marcu albo w kwietniu, gdzie już Fame mi wtedy nie płacił. Ja odrzuciłem, no bo dalej ten kontrakt nie był rozwiązany, mimo że ja chciałem rozwiązać, to oni wtedy mi dali propozycję rozwiązania, ale że knebel na mordę bym dostał, nie? Oni dodali wtedy taki zapis, że okej, możemy rozwiązać, ale ja wtedy będę miał kilkaset tysięcy dodatkowej kary, jakbym jakąś głosówkę puścił, nie? Albo jakieś nagranie. Więc ja się nie zgodziłem na knebel na mordę, więc finalnie ta umowa nie została rozwiązana do końca. Mm. Nigdy nie dostałem maila: Sylwek, chodź poprowadź konferencję. Jakbym dostał, to bym pewnie poszedł i poprowadził konferencję, no bo kontrakt obowiązywał, więc w teorii wychodzi na to, że ym, ja byłem w gotowości do prowadzenia. Ja byłem w gotowości do ym, da, przynajmniej przez kilka miesięcy do wypełnienia kontraktu. Nie, dosta, nie dostawałem żadnych maili, gdzie mam się stawić i natomiast też od, y, nie mogłem skorzystać z propozycji. Ja miałem chyba ofertę tam na około milion za walkę w, w Cloucie, nie?